Jesteśmy w Centrum Opieki Wyręczającej w Krakowie w trakcie jednego z turnusów wakacyjnych. No, jednym z najważniejszych elementów takiego turnusu jest rehabilitacja. Jak często odbywają się takie zajęcia?
U nas zajęcia rehabilitacyjne odbywają się codziennie. Każdy pacjent ma mniej więcej godzinę rehabilitacji w ciągu dnia, jeśli mamy szóstkę pacjentów w ośrodku, bo na tylu pacjentów jesteśmy przygotowani. Natomiast jeśli z jakiegoś powodu przyjeżdża pacjentów mniej, na przykład tak jak teraz mamy pacjentów czwórkę, bo jeden pacjent zachorował, no i niestety nie mógł tutaj uczestniczyć w tym turnusie, no to wtedy proporcjonalnie ta rehabilitacja jest podzielona mniej więcej około 1,5 godziny dziennie.
Nie wszystkich pacjentów znacie, prawda? Bo nie zawsze są to nasi podopieczni. Często są to osoby obce, które widzicie po raz pierwszy. Jakie jest wtedy podejście do ćwiczeń, do zajęć z taką osobą?
Więc jeśli chodzi o turnusy, które u nas się odbywają, mamy organizowaną taką ocenę przez panią doktor rehabilitacji, która przyjeżdża do nas z Instytutu Pediatrii. No i tutaj wspólnie z panią doktor oceniamy pacjentów, bazujemy też na tych informacjach, które dostajemy od rodziców. Zawsze od rodziców dostajemy pełny opis pacjenta, co dziecko potrafi, co robi, jaką rehabilitacją jest objęte i pod kierunkiem pani doktor i opinii, którą tutaj i zaleceń, które nam wystawi, i tej oceny rodziców przeprowadzamy tutaj ten proces rehabilitacji dzieci.
Mhm. Jaki jest cel rehabilitacji? Co jest najważniejsze, żeby utrzymać dziecko w takiej kondycji, w jakiej jest, czy być może uda się jakiś krok do przodu zrobić, zaskoczyć czymś rodziców, którzy po wakacyjnym przyjeździe przyjdą tutaj po swoje dziecko.
Wiadomo, że u nas dzieci są krótko, bo jest to turnus dwutygodniowy, więc tak naprawdę my przez te 2 tygodnie jesteśmy dopiero w stanie poznać to dziecko, ponieważ rodzice i proces rehabilitacji, który odbywa się w domu, jest ciągły i trwały. To jest jakaś odskocznia dla tych dzieci. Na pewno robimy coś innego, coś nowego z tymi dziećmi, bo nieraz słyszymy od rodziców, że po prostu jest bardzo ciekawie, że dzieci są zaopiekowane.
Najważniejsze jest to, żeby nie przerywać tej pracy, która cały czas jest w domu, żeby zachować tę ciągłość.
Tak, najważniejsze jest, żeby zachować ciągłość tego procesu rehabilitacji i go troszkę